Siema, to znowu ja. Nie no, kolejne rozpoczęcie, po prostu nowy odcinek, zapraszanko, będzie super.
Coś wyjebała.
Wyrzuciłam papierek w międzyczasie. Pamiętajcie też, żeby y, subskrybować nasz kanał o, i kochać pieski.
Cześć Wojtek.
Co dziarasz?
Motyw to był czaszka, tylko że nie lubię robić nudnych dziar, więc robię dwie czaszki, one będą takie jakby w wirze takim kurwa interstellar i to jest plan. A fajnie to się trafiło, bo klientka też ma dwa koty, więc kurwa od razu uderzyliśmy w mocny target. Tak się to kurwa robi, śmiecie.
Jak myśmy nagrywali tylko jak ładnie wyglądam.
Czyli zawsze.
O, oj, ale to będzie miły dzień chyba, Wojtuś.
Chyba tak.
Widzisz?
Wyjątkowo.
To możemy tak zawsze miło zaczynać.
Ja zawsze tak miło zaczynam.
Takie kurwa nie wiem co to jest. To był najtańszy catering, catering jaki był. Trzeba jeszcze zrobić taki kurwa konkurencyjny catering, że na przykład kurwa pięć posiłków dziennie, ale cztery z nich to kanapki.
Totalnie.
Rano kanapki z serem, drugie śniadanie kanapki kurwa z kurczakiem.
Jeszcze z taką czerstwą bułą.
Ta, taką bułą wczorajszą, nie?
No.
Że...
Taka tania zupa na obiad.
Tak, wifon w tym pojemniku zamknięty.
Taka wodzionka.
No, fajny pomysł na dziarę.
No.
Nie powie, żeby mu czasami nikt ze studia nie zajebał.
Kurwa, to muszę... No nie, tego w moim stylu nie zrobisz tego.
<laughs>
Zrobię taki właśnie ten, ale po prostu na dole zrobię negatyw, kurwa, taki dziwny.
Pierdalaj, kurwa, rób swoje wzory, a nie moje cały czas. Czy ja próbuję robić kropki? Po prostu są lepsi, do, co robią takie rzeczy, na przykład Marcin. Nie widzę powodu zbierania mu klientów.
Przestań, kurwa. Zawsze troszkę większe zapisy z tych twoich rzeczy.
Jasne.
Ale fajnie.
Tu będą jeszcze takie te, jak robię zawsze w palemkach.
Mhm.
Takie o
Tak, tak, tak. Będzie to trzeba dobrze odmyć, żeby ładnie wyglądało, nie?
pierdołki.
To jest zawsze
Super.
I będziemy sobie później jeszcze delikatnie cieniować, nie?
tak takim zawiasem.
Fajnie.
Ogólnie raczej też gdzieś bym wrzucił trochę czarnego, bo masz na tej łapce trochę czarnego.
Tak, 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 tak.
Więc tam coś jakoś pokminimy, żeby było fajnie, nie? Drukuję, przymierzamy?
Jasne.
Dobrze.
Robimy.
Ay, ay. Look. I'm too cool for the rules, baby, get off of me.
Solid, solid shit. Fajne, nie? Jeszcze dodam może jakiś zaciek tutaj, już nie muszę dublować zacieków w negatywie, nie? Więc jeszcze mogę zrobić taki zaciek, mogę do tego, nie chcesz łączyć dziary na przykład z zaciekiem czy coś, czy osobno, osobno? No to więcej mi nie trzeba, nie? Gdzieś tam może jakiś cień wejdzie, bo na dole będzie negatywowa, ale wszystko będę walił tym grubym, może nie grubym, bo on nie będzie tak gruby, on będzie, nie będzie tak gruby, nie będzie... Hmm. Tak gruby też nie będzie, ale troszkę wiesz tam.
To jeszcze mam jedną.
Też nie.
A wolisz górę czy wolisz dół łapki?
No właśnie, tu mam pusto, ale myślę, że to jest za mała powierzchnia.
To jest za mała powierzchnia, masz za wąską łapkę, nie?
A tu gdzieś.
To to już jest lepszy pomysł. Ja bym się tutaj e, delikatnie wciął z tymi e, cegłami, że bylibyśmy w stanie to zrobić mniej więcej tutaj, no nie?
Mhm. Okej.
I myślę, że to jest całkiem sensowna opcja. Zobacz sobie jak...
No jeszcze mamy to miejsce, ale myślę, że to tak średnio chyba.
To też jest dobre miejsce, tylko że tu masz trochę za mało miejsca po tej stronie, no nie?
No właśnie.
Dlatego tego bym już też raczej wolał nie robić.
Mhm.
Ewentualnie boczek łapki też możemy gdzieś tu robić. Tu też będziesz miała jedno większe miejsce i trochę inaczej się ten tatuaż rozłoży, nie?
No dobra, a właśnie z boku?
No, to by było najlepsze dla mnie miejsce.
Dobra.
Pod tym względem, że mógłbym zrobić tą dziarkę stosunkowo troszeczkę większą, większą ilością szczegółów, no i po prostu lepiej się będzie prezentowała. Czyli na przykład ten środkowy już tu bym proponował, nie?
Dobra. I robimy.
Podoba się?
Podoba się.
Zajebiście. Idę przygotować.
Kurwa, słyszał tylko pobieg przez studio. Nie powinieneś mi robić sesji fotograficznej, kurwa, jakieś tam stylówki, tylko jak jem.
Jak jesz, no.
Zamiast trzy stylówki, to trzy różne potrawy.
Ej, ale Andy Warhol kiedyś zrobił taki film, że po prostu wpierdalał pizzę przez jakieś dziesięć minut.
Mm. Aha, i co? No, ten?
No i to była jego pizza gdzieś tam, nie? Którą wystawiał w jakichś galeriach.
Sztuka jest idiotyczna. Niespecjalny dzisiaj ten catering.
Mm, ale pachnie jakoś.
Ale to wiesz, jeśli kurwa to ma faktycznie sens, bo to
Niczym.
Mogę spróbować tego?
dobrze działa, no to, to okej, ale...
Możesz. Niespecjalne.
Mmm, kieszonka.
Jak oceniasz? Od jeden do dziesięciu.
Mocne osiem i pół. No, niech będzie dziewięć.
Ulala.
Push, I do it all for me. Keep a couple real hitters, got 'em on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be. Too true for the flex, baby, don't cap to me. Drop fifty, bring one fifty right back to me. Keep a couple real hitters, got 'em on call for me. Money moving, got it in the market where it ought.
A masz szczytę na mordzie.
Bierzesz do domu?
No, robię to od dwóch lat i Krzychu nie zauważył.
Ale będzie sarenka, co?
No.
Czyli zrobisz gnój w Rossmannie, tak? Będzie content Rossmanna.
Tak, nie. Pan, to to?
Co?
Kto to? Pan, pan barman. Znaczy kur... Brrr, chodź szybciej.
Ale mnie uciekaj.
Biegnij, Wojtek.
Ten.
Biegnij, Wojtek. Tego nie nagrałeś.
Nie wiem, bo też się poślizgnąłem. Słucham?
Kupisz mi taki na święta.
Jasne.
Tego mi nie kupuj tylko.
Ty nawet nie wiesz, co to jest.
Wiem, co to jest, ta dziewczynka to ma.
No.
Wyciągaj i zgniataj.
A ta dziewczynka to ma, no tak.
Kurde, no patrzmy, czy są jakieś fajne rzeczy. O, jajko. Z tego się wykluje dzidziuś.
Dobra, sarna.
No wiem, znowu was zawiodłam. Nie robię już śmiesznych rzeczy, nie jestem już śmieszna. Po prostu tak naprawdę chyba nigdy nie byłam, ale teraz się tylko w tym utwierdziłam.
Jak to nie?
To nic. Pozdrawiam Wojtka Sokoła. Byliśmy w Rossmannie, ale to nic.
Na pewno, na pewno ogląda.
Na pewno.
In the market where it ought to be. Look, Papa don't preach, teachers don't teach. Gon' reach, that's facts. I ain't worried about none of that. I'm making that cash stack. Bunch of O's like NASCAR, but it's really more like NASDAQ. Why they thinking that they hot when they really more like quarter on me like a referee?
Zacząłem mi kurwa opowiadać, no on zapytał, co ja robię, ja mówię, dobra, podtrzymam tę rozmowę. Zapytałem, co on robi, to był taki kurewski błąd.
I co robi?
Najpierw się rozwodził, że uprawia C B D. Tak, ale oczywiście myślał, że kurwa wie, że zrobi na mnie wrażenie, że kurwa jak...
Pamiętam. Potencjalny klient.
Ta, nie, nie, że zrobi na mnie wrażenie, bo no a wiesz, że jak kiedyś wprowadzą T H C w Polsce, to ci, co już prowadzą C B D, gdzie łatwiej uzyskać, wiesz, licencja ta? Serio? Wow! Tak wiedziałeś o tym? Mówię, no kurwa, każdy, kto się zajmuje C B D, ma taki plan. A ja nie wiedziałem, a już uprawiam. A mówię, o super, nie? Później zaczęło się, że kurwa są święta, to on handluje choinkami jeszcze, nie? Potem kurwa on do mnie, no i interesują mnie, wiesz co, filmy, nie? Ale nie filmy, filmy, tylko teledyski rapowe. Oglądasz teledyski rapowe, a ja... Wypuść mnie stąd. I mówi, bo w Polsce jest taki najwyższy poziom teledysków rapowych. Za granicą tego nie ma. Ja tak kurwa... Co ty, gościu, gadasz do mnie? No, no i większość czasu on mówi.
Like a referee. Hating what they'll never be. Small top with a big bottom, yeah, shorty shaped like a letter D. Let her have it, then I let her be. If you love it, gotta let it grow. Crazy cause you really never know. When I'm hurting, never let it show. I'm a two-tone, two-phone.
Ja nie mówię tasty.
Jak? Mówisz na nie?
Tasty. One, no one mają nazwę e, chipsy tasty.
Biedronkowo czy coś takiego?
Tak, takie najgorsze śmiecie, kurwa, nie? Że jak zjesz trochę, to masz więcej tłuszczu w ryju niż tego chipsa.
Kiedyś w Biedronce to chipsy paprykowe, te top chipsy czy jakoś to nazywały, to one były tak kurwa dobre, one były tak intensywne, że się paczkę się na raz zjadało, kurwa, tą kilową.
Tak. One były najlepsze. Ja pamiętam, że siedziałam... Tak. Ja byłam w gimnazjum i jarałam tylko dzitki i na boisku i te chipsy jedliśmy.
Ale te chipsy, tylko paprykowe były tak jebane, nie? Ale już nie ma tego smaku.
No. Nie.
Nie wiem.
To widać, że sarna jarała ze starszymi kolegami o dziesięć lat.
Jarałeś dzitki?
Ze starszymi kolegami. Na boisku. Byłem więcej we wnęce.
Dzitka z kolegami we wnęce.
Myślę, żeby się nie, nada nie ucieszyła.
Jakbyś wziął do domu na wieczór piccolo?
To nie mam barszcz, kurwa.
Z dzitki, z tytki.
No naprawdę nie widzieliście, że tak się
Ja wiedziałem, a mi się że od razu zaświeciła lampka, że to takie starsi koledzy musieli cię nauczyć tego, nie?
No. Z takimi się wychowałam.
Na stricie. Jeszcze szybka dzitka i...
Dzitka piercing.
Jezu, już żałuję, że to powiedziałam. Dzitka piercing.
Myślałem, że cię będę miał łatwiejszy tatuaż, tak szczerze powiem.
Miał być łatwiejszy.
No miał być, no dobra, moje. Trzeba było kota zrobić i tyle, nie?
Co ty wymyślasz? No.
Będzie robić kota, a robić dwie czaszki kota?
Tak, ostatnio sporo e, zmieniam klientom wizję, co?
Znaczy ja tak miałam obszar zainteresowania.
<laughs> Obszar.
Bo już wiedziałam, że jak przyjadę, to będzie kompletnie co innego niż to, co wymyśliłam. Ale zawsze coś.
Już przyjedziesz, to na bank będzie wymyślał, nie?
A, zaniosę do miejsca przeznaczonego na to.
Do domu?
Oczywiście, że tak.
O, znowu szarlotka.
Tak. Mm, mm.
Ale budyń.
Nagraj też kurwa co jest pod nim. No najebane po prostu, bo Marcin nie.
Marcin, posprzątasz to sam?
Nie.
To sprzątam.
Żartowałem, kurwa.
Posiłek musiałem przerwać, wy. Jak wrzody na żołądku będę miał, to rachunek do was wysłałem. Do stresu.
Masz opłacony ZUS, korzystaj z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Trzy lata czekania, kurwa. Dla mnie to możesz nie płacić tego ZUS-u.
Jak co, to ZUS ma lepsze zapisy od ciebie, nie?
No kurwa.
I nie ma listy rezerwowych.
A jakiś walk-in?
Często ktoś nie, ży- nie dożyje swojego terminu na przykład.
O, jak u mnie.
No bo ja nie spojrzę obiektywnie na to.
Zakon też nie.
Co widzisz to? No. Tego nie odbyliśmy.
Dobra, lecimy dalej, nie?
Samo się nie zrobi, nie?
Samo się nie zrobi. Jak Wojtek jest raz w tygodniu i powtarza moje teksty, to...
Bo muszę sobie zamówić ten kubek z The, z The Office.
Ale tak krzycha ten The World Best Boss dla naszego Michaela.
Tak. Barszczyk. Tutaj buraki wsypujemy na górę i...
Two phone, two chain, new thing, lane whipper. You a broke, low class, no cash, certified lame. I've been getting to it like I ought to. Couldn't pick, so I bought two. Understand why your chick came. I'm just trying to figure why she brought you. I'm really repping and I'm flexed up, and I ain't gotta tell 'em I'm next up. Sleep on the they rest up, but I'm up and I'm getting my checks up. Me and the fellas be high as propellers, ain't could tell us we great. Looking at like how do you figure unless you been talking about eight figures? I'm too cool for the rules, baby, get off of me. Never need no push, I do it.
Wczoraj, Wojtek, y, wymieniłam baterię. W... Ale to nie było takie proste wcale.
Pewnie, że nie.
Ale gdzie wymienić?
Jeszcze trzeba wiedzieć, jakie baterie.
No właśnie.
A jakie baterie wymieniasz?
W tych. Do, y...
Bo czajnik nie działał.
A i dzisiaj jeszcze y, powiedziałam, że
Czajnik nie działał.
czajnik nie działał, ale zadziałał.
I tylko powiedziałaś?
Nie, naprawiłam tam.
Mhm, a daj jeszcze ten.
I poprawka też na to, że biała kartka optycznie go minimalnie powiększa.
No, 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 no. Dobra, chyba ten. Tak mi się wydaje.
Dobrze.
No.
Naklejamy?
Tak, naklejamy, spróbujemy.
Próbujemy? Dobra, to idę przygotować.
No i co zakon z tym pytaniem?
Mm-mm, nie mam pomysłu. Przepraszam, ale muszę się skupić troszeczkę.
Przestań, kurwa, proste dziary tam robić, a nie.
Ty, pan Konturek.
Co ty tam mówisz o naszym szefie?
Sam zaczął.
Słuchaj, trochę oglądałem tego The Office. Będziesz miał maszynkę, kurwa, tego Zero Pena będziesz miał w tym, w galaretce.
Ja nie oglądam odcinka o tych galaretkach.
No jak, przecież to było w pierwszym albo w drugim odcinku, kurwa.
Naprawdę?
Naprawdę.
Kurde, to ja chyba akurat wtedy przysnęłam, bo ja jestem już w drugim sezonie.
To do drugiego sezonu ten żart był powtórzony, kurwa, pewnie z trzech razy, sarna.
Naprawdę? Ej, no to mi Olga coś w kratkę te odcinki puszcza, bo się dziwię, że ona cały czas mi to samo włącza, a jak mnie nie ma, to ogląda, a potem wracam i to samo oglądam.
Kurwa, w pierwszy, w pierwszy...
A powiedzcie, o co tam chodziło.
Że spinacz biurowy wsadził gościowi w miskę i zalał galaretką. I później mu obrócił tą miskę, kurwa, wyciągnął tą tą i została taka kopuła z galaretki i w środku spinacz.
That's my stapler. No, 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 no! Do not take it out. You have to eat it out of there.
Może recenzentem kurwa zostanie pudełek moich.
Co możesz o tych pierogach?
To są tortellini.
To są tortellini.
Ta, pierogi kurwa. Normalnie, zobacz, jakie ładne.
Ej, Sarenko.
Tak?
No zobacz, co to jest. Jak sądzisz?
Mm. Wygląda jak jakaś kluseczka.
Push, I do it all for me. Keep a couple real hitters, got 'em on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be. Too true for the flex, baby, don't cap to me. Drop fifty, bring one fifty right back to me. Keep a couple real hitters, got 'em on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be. Look how we litty, we turned up the city, we raising the bar height. I been finessing, just look at them stressing, yeah, they been on all night. Sipping this water with somebody daughter, she take what I taught her and build on it. Came in this game on that.
Dawaj, Sarenko.
Ale my nie mieli... A nie, mieliśmy mopsika z tego.
To jest ta najnowsza, no.
Tak. To jest ta... No to tego nie mamy.
Człowiek samolot.
To jak samo... To jest chyba dziewczyna, no? Tak, na pewno, bo ma włosy tu. Kurde, już odszczepiłam nie szczepię. Kurde, jak zwykle pod górkę. Dobra, będzie chłopak jednak. Dobra, jestem w to Lego. Bo można zakładać i podnosić okulary. Tylko krzywo trochę główkę zrobię. Dziękuję.
Zobacz. Nóż ze zwrotem czy coś, albo materiał.
Po prostu lecone.
Czarna dziura.
Cały czas lot. No dobra, to ja już nagrywam w razie czego. Możecie mówić.
No to teraz na pewno będziemy mówić. Może już teraz.
A ty się tak nie śmiej. Tylko opowiadaj.
Dawno, dawno temu.
Kurwa, ale wjazd. Jak sto pięćdziesiąt.
Nie mówię tak, bo się w głowie poprzewraca.
Ej, sprawdzam przepisy kulinarne, zobacz.
Dzisiaj dzień nagrywania. O, dzień dobry! Sto lat, sto lat! Niech żyje, żyje nam! Chusteczka malutka!
Cześć! Jest czapeczka.
Mamusia, gdzie czapeczka urodzinowa?
Zaraz wszystko wyciągam. Świeczka.
Psi patrol?
Psi patrol dla prawdziwych przyjaciół psiego patrolu. Chusteczki, bo wiadomo.
Bo wiadomo. A to tyle urodzin na koka, tak?
O, o. I tu jest magiczny tort.
Czy to jest psi torcik? Dla piesków?
Ja sama go zrobiłam, ale kupiłam y, składniki na niego.
Aha. O, jestem piękna.
Ty chcesz iść tort, prawda? Musisz chwilę poczekać. Wuja się wydziara i wtedy zjemy torta.
Z tym wuja, z tym wują same problemy. O, porozmawiajmy o tym, co się tutaj dzieje. Co tutaj się dzieje?
Jak się czujesz jako francuska modelka?
Zmęczona.
Szkoda, że nic nie namalował, co?
Co?
No.
Ought to be. Too true for the flex, baby, don't cap to me. Drop fifty, bring one fifty right back to me. Keep a couple real hitters, got 'em on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be.
No, ale koleżanko, jak na cztery lata to zachowanie dość szczeniackie.
Czterolatek się tak nie zachowuje.
Na pewno nie. Halo, nerwy w konserwy.
I od razu spokojna.
Kurde, myślicie, że mogę tak z ręki to zapalić? Nic się nie stanie?
Może.
Trzy, cztery. O, hała. Odejdź. Bąbelku. <laughs> Zobacz. Kukusiu, to dla ciebie jest. Brawo! Wszystkiego najlepszego, kochanie!
Dmuchaj.
Dmuchniemy razem. Wszystkiego najlepszego. Proszę uprzejmie. Wszystkiego najlepszego. Na zdrowie. Popatrz, jakbyś miała walczyć o jedzenie, to byś nic nie wygrała w życiu.
Tak. Ona jeszcze mi z łyżki kurwa wpierdala chętnie.
Mam nadzieję, Wojtek, że do kredytów tą muzyczkę, kurwa.
Już nigdy nie przestanie grać.
Nie, już zawsze.
Nie, to ci bo już kiedyś, kurde, wydaje mi się, że moja chyba siostra miała to na roczek czy coś.
On się jeszcze kręci tak trochę.
I to gra cały czas.
Cały czas, bo ta bateria jest
Kocham ten dźwięk.
Trzymać? Pomalutku.
Nawilżane chusteczki dla psów i kotów?
Tak. Polecam. Każda psia mama to zrozumie.
Ale dziwne, że tak nie zrobiłaś, że tak najpierw...
W kącikach, no. <laughs> I potem w kącikach.
To mu tak robi, tak? Słuchajcie, jeszcze w tym miesiącu mamy do wyprawienia urodziny Staszka, Dżemy. No i chwilą musi się dowiedzieć, co z tą Rysią, nie?
A Rysia jest z grudnia, tylko nie wiem dokładnie gdzie.
Mamy teraz jakąś jeszcze rocznicę śmierci Leona.
Leon to krab. Tęczowy był. Ale ogólnie miał nie rosnąć, miał żyć krótko.
Dobre miał życie.
A żył pięć lat, miał żyć dwa. I miał być tej wielkości, a finalnie był kurwa taki.
Brali? Rzekiem był w ogóle super. Ja mu dawałam, słuchajcie, chrupki
No właśnie gdzie?
Chrupki jadł z ręki.
e, tak rączką i on szczypcami podchodził do mnie, boczkiem oczywiście, i zabierał mi z ręki i sobie jadł.
No kurde.
Tu było kretesku, to naprawdę.
Czy czego można sobie więcej jeszcze wymarzyć? Siemanko, to znowu ja. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka. Klikajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze, subskrybujcie nasz kanał. Luluś! Luluś, dasz lajka? Dasz lajka? Dasz lajka? Pewnie, że dam lajka. No, wy też dajcie, bo jak kochacie pieski, to dajcie. <laughs>